Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Reja w Kraśniku to nie tylko nowoczesna placówka edukacyjna, gdzie uczeń zdobywa wszechstronną wiedzę, ale również miejsce, gdzie znajduje zrozumienie i wsparcie dla swoich indywidualnych pasji i zainteresowań. Dlaczego warto być uczniem Reja? Oto wybrane atuty szkoły. Rej to jedyna szkoła z terenu powiatu kraśnickiego uwzględniona wśród 500 najlepszych liceów ogólnokształcących w Polsce w rankingu miesięcznika Perspektywy. Brązowa odznaka to znak wysokiej jakości pracy szkoły. Profile poszczególnych oddziałów gwarantują zdobycie wykształcenia na poziomie umożliwiającym kontynuację nauki na studiach wyższych. Najwyższa liczba stypendystów starosty kraśnickiego i prezesa Rady Ministrów. Od wielu lat najwyższa zdawalność matury w powiecie kraśnickim. Liczne sukcesy w olimpiadach, konkursach przedmiotowych i zawodach sportowych. Współpraca z uczelniami wyższymi, Wojskową Akademią Techniczną w Warszawie, Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, Politechniką Lubelską. Różnorodne konkursy dla gimnazjalistów i licealistów. Internetowa matematyczna platforma edukacyjna. Udział w licznych projektach edukacyjnych. Sukcesy młodzieży w turniejach debat oksfordzkich. Wycieczki edukacyjne i udział w wydarzeniach kulturalnych. Przyjazna i rodzinna atmosfera tworzona przez ludzi i ponad 60-letni budynek. Obecność pedagoga oraz program opiekuńczo-wychowawczy zapewniają uczniom właściwe działania profilaktyczne i edukacyjne. Szkoła pracuje w systemie jednozmianowym. Na przerwach gra muzyka prezentowana przez szkolny radiowęzeł. Ważne wydarzenia dokumentuje szkolna telewizja ReyTV. Pielęgnowanie szkolnych tradycji, np. ślubowanie klas pierwszych, Dzień Patrona. Kultywowanie tradycji patriotycznych i religijnych. Zjazdy absolwentów organizowane co 5 lat. Szkolne imprezy rozrywkowe.
Stała współpraca z niemiecką szkołą partnerską w Schwedt i regularne polsko-niemieckie wymiany młodzieży. Spotkania ze studentami z całego świata w ramach projektu AIESEC. Zaangażowanie w akcje charytatywne na rzecz dzieci, zwierząt i różnych fundacji. Lokalizacja szkoły w pobliżu przystanków komunikacji miejskiej. Sale wyposażone w multimedia i tablice interaktywne. Kawiarenka i stołówka szkolna. Własny internat. Gabinet pielęgniarki i stomatologa. Nowoczesna sala gimnastyczna. Bezpieczeństwo zapewnia monitoring. Możliwość korzystania z Wi-Fi. I wiele, wiele innych atutów. Zapraszamy do Reja i polecamy stronę internetową www.rej.edu.pl, gdzie można znaleźć dokładne informacje na temat rekrutacji.
Przyjechałyśmy z gimnazjum nr 2 w Kraśniku i bardzo cieszymy się, że mogłyśmy uczestniczyć w takim wydarzeniu. Jesteśmy naprawdę przejęte i mamy nadzieję, że nam się uda. Zwiedziłyśmy także szkołę. Szkoła jest naprawdę piękna i myślimy o tym, żeby tutaj przyjść do liceum.
Cześć, jestem Kuba, jestem ze szkoły w Batorzu w powiecie janowskim. Wybieram się na informatykę, jestem w drugiej klasie gimnazjum. Podoba mi się Rej, jest tu fajnie. Miła atmosfera, fajni ludzie.
Jak wam podoba się w Reju?
Fajna szkoła, szersze korytarze niż u mnie, więc generalnie mi się podoba.
Jest bardzo fajnie. Podoba mi się atmosfera i w ogóle wszystko jest okej.
A chciałabyś się u nas uczyć?
Chciałabym.
Aha, czyli wybierasz się do Reja?
Tak, będę składała właśnie podanie i zamierzam się wybrać.
A na jaki profil?
Humanistyczny albo politologiczno-prawniczy.
Jesteśmy z publicznego gimnazjum nr 1 imienia Szarych Szeregów w Kraśniku.
Chcielibyście się uczyć w Reju?
Ja najprawdopodobniej będę tutaj chodzić do szkoły, więc raczej tak.
A pewnie też.
No tak.
Jeszcze sala gimnastyczna jest fajna. Lepsza niż w naszej szkole. Chcielibyście się uczyć w Reju?
No ja do Reja na pewno idę, więc no.
Ja w sumie jeszcze nie wiem. Zastanawiam się.
Cześć, nazywam się Diana i chodzę do publicznego gimnazjum nr 1 w Kraśniku. I w Reju podoba mi się atmosfera i chciałabym pójść na profil matematyczno-geograficzny.